Wesele musiało natychmiast zostać przerwane. Nie wszyscy dobrze się bawili, panna młoda zalała się łzami i nie mogła już dłużej wytrzymać. Wyszła, szlochając. Wesele zdecydowanie nie poszło po jej myśli. Zamiast bawić się, tańczyć i smakować tortu, wieczór spędziła w odosobnieniu, nie chciała, by wszyscy widzieli jej krokodyle łzy. Przez tajemniczy film uciekła z sali weselnej. Cztery panny młode chodzą nawzajem na swoje wesela, a po wszystkim wystawiają sobie ocenę za motyw przewodni, suknię, salę, jedzenie oraz ogólne wrażenia. Takie jest założenie najświeższego programu w ramówce Polsatu pod tytułem Cztery wesela. Niestety, ostatni odcinek był szczególnie bolesny i smutny dla jednej z panien młodych. Aldona, Ewelina, Magda i Izabela wzajemnie chodziły na swoje wesela. Do tej pory w programie nie było aż tak dramatycznych momentów. To właśnie na weselu Magdy i Michała miał miejsce incydent. Panna młoda, widząc wyświetlany przed gośćmi film, uciekła z sali, nikt nie wiedział, co tak naprawdę się stało. Wesele nie poszło po jej myśli, płakała, kryjąc się przed gośćmi. Nie mamy na myśli panny młodej, która tego dnia brała ślub, Magdy. Chodzi o jedną ze wspomnianych wcześniej trzech panien młodych, Izę. Magda podczas uroczystości weselnych, chcąc podziękować rodzicom i powspominać stare czasy, zmontowała specjalny film, w którym dziękują za miłość i wsparcie. Kiedy Iza zobaczyła oto nagranie, zalała się łzami i, szlochając, wybiegła na zewnątrz. Dopiero potem wydusiła z siebie, że straciła oboje rodziców i ten moment na weselu był dla niej nie do przeskoczenia. Emocje wzięły górę. Dzisiaj grzeje, jeden. Podejrzenie koronawirusa na pokładzie polskiego samolotu.
Pasażerowie uwięzieni na pokładzie dwa. Piorunujące informacje, prokurator zaczął postępowanie w U S. Viki Gabor. Internauci drżą z obaw, nie tylko to wesele mogło wzruszyć widzów do łez. Okazało się, że na uroczystości zorganizowanej przez Aldonę i Michała także nie brakowało smutnych momentów. Wyszło na jaw, że mama pana młodego zmarła tuż przed ślubem, dwa tygodnie temu. Ten jednak nie odwołał uroczystości. Najlepsze newsy dnia, źródło, Wirtualna Polska. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka p l na Google News.